Siemano, dzisiaj witam z samochodu. Jadę do tego Ślesina. Pogoda jaką mamy, to widzicie. Pada deszcz. Dzień wolny, także mówię, wielki czas się zebrać i jechać. Tutaj na ręku mamy plaster, bo oczywiście wczoraj robiłem tą wtyczkę od kierunków, no i wiertełko mi się uślizgło, takie dwunastka, nie? Bo tam rozwiercałem. Także no jest. Nie wiem, czy to się na szycie nie nadaje, no ale na razie plastry, zobaczymy, jak to dalej będzie. O, pociąg jedzie, także chwilę odpoczynku. Do celu mam jeszcze 26 km. Także nie jest daleko ode mnie, tam jest niecała godzina jazdy. Nie wiem, czy tam pozwolą mi coś nagrać, co tam mają, no zobaczymy. Także widzimy się na miejscu albo na powrocie, albo na budowie. Wjeżdżam na plac, no widać, że tego mają, no. Zobaczymy. I słuchajcie, no wracam, mam załadowane, nie wiem, czy tam będzie coś widać w lusterku. No niestety nic mi się nie udało nagrać, tylko sam ten wjazd. Też tam nie... Pytałem się, ale też nie nalegałem, że trzeba, no trudno. No. Jak ktoś tam chce sobie zobaczyć, no to by musiał wejść na stronę, czy go coś interesuje. No mają tam tego, kurde. Mają tego różności i do brukarstwa, i windy, i jakieś kosze, i... O jest. No dla budowlańca to tam jest raj, nie? Tylko żeby bombę pieniędzy mieć, no to wtedy by tam porządził, nie? A tak, no to kupiłem, wziąłem 20 180, 20 265, 10 i 10 takich 360. No na start jeszcze <clears throat> wziąłem tam parę, 20 głowic wziąłem i co jeszcze? I parę trójnogów. No zobaczymy, no nieraz te trójnogi się by przydały, bo trzeba trzymać stempla, tak to podstawisz i no zobaczymy, jak to będzie. Wiadomo, no to na początek, a później to człowiek się będzie uczył i będzie wiedział, czego mu po prostu brakuje. I mamy kolejny dzień. Dzisiaj zaczęliśmy od godziny 10.
Popadało. No i tutaj mamy opanowany cały ten podciąg. Tak to zrobiliśmy, zaraz tu wezmę troszkę wymiary, wam powiem co, ile, jakie rozstawy. I no muszę się popytać, bo my teraz się będziemy uczyć na tym robić, nie? No ale kto się uczy, temu lepiej idzie na YouTubie, bo kto coś już wie, to na YouTubie mu nie idzie. To już widzę po swoich nawet filmach. Im więcej pytań, im więcej nauki, tym więcej komentarzy, więcej każdy się udziela. Także zaraz będziemy rozmawiać. Ja będę rozmawiał, aby mam nadzieję, że mi pomożecie. No tutaj te, no 1,80 m są, no. No z jednej strony myślałem, że to będzie za dużo, ale no 1,45 m by może były też dobre, ale no już też to wypuściliśmy bardziej w tamtę stronę, tu gdzie niegdzie zabite, żeby to było w tę stronę sztywne. Ja wiem, że tu jest przesadzony ten szalunek, to liczba klamer tego wszystkiego, ale dobra, na pierwszy raz niech będzie. Idę na dół. No tu jeszcze deskę. W sumie ta deska to bardziej nie wiem, czy to się tak by poddało, że się złożyło, wątpię, ale no to muszą się wypowiedzieć ci, co na tym robią. No i co tu? A, no i tu trochę zmieniłem i daliśmy tu jeszcze po desce, żeby tu po prostu już później, bo tu 6 cm wychodziło, no żeby później tu już nie, jak to się mówi, no czym 6 cm, by trzeba znowu nadlewać, a tak to będzie równo z dołem kształtki. Jeszcze są kształtki, przemurujemy, żeby ich nie zostało, no bo w sumie też by można było, ale nie, no by teraz to by musiał być ten szalunek, ta strona równo z tą i później, a tu aż dotąd. No ale to już tu jest 50, doszło 10, jeszcze by doszło 24. Zalejemy, przemurujemy, wtedy będziemy mieli, tutaj się podstawi na wyżej środkiem coś, jak to trochę zwiąże i będziemy mieli praktycznie wszystko do odzyskania. A i tak tego lania jeszcze jest przed stropem, no zobaczymy, ile tego betonu wyjdzie, no to wtedy jak to się mówi, zamówię i to się zaleje, pompę. No bo no ja wiem, żebym suchy mógł tu przywieźć, ale to kurde, no tu liczyłem, to pewno z metr wejdzie teraz sam ten szalunek u góry, słupy, tamte dwa 70 na 40. Ja te słupy tak je zrobimy, te 70 na 40, żeby kurde ich nie rozwaliło. No i tu standardowo najebane wszystkiego, no bo no widzicie, no tak to tak będzie i ja wiem, że to zajmuje czasu, ale jak ma być dobrze, no to niech będzie dobrze. No tu mamy to co 50, tam już górą, no to jest tylko tam jeszcze złapane. No i tu mamy teraz tak, tu mamy stempel mniej więcej tak, to nie jest, tu jest metr, tu jest 1,20 m, Mam nadzieję, że tych stempli starczy tu. No i tu mam, no to chyba się raczej nie przewróci. No 90 woci, no to chyba no, utrzyma. No może być, to można było wężej zrobić, no ale to już następnym razem. Tu na pewno ktoś mi doradzi. No całkowicie wam powiem inna robota, bo tutaj odpaduje dużo stempli raz i to dzięki temu, bo tak to nam się to zawsze wyginało na tych beleczkach. To zawsze pracowało, a tak to teraz i te zastrzały można dłuższe robić i wszystko, w inny kąt. No ale to wszystko przychodzi z czasem też, to tanie rzeczy nie są. Jakby ktoś się pytał, to metr bieżący doki takiej używanej, oryginalnej, no to kosztuje 32 zł netto. No prawie 4 dychy brutto, no. No plus korony, plus tam parę tych stojaczków kupiłem, tych trójnogów, chyba 6 czy ileś, tylko na razie wziąłem. No tak to wygląda. Dobra, idziemy dalej. Zastawiamy tam następne słupy narożne. To wszystko, co można zalać bez stropu. To co można zalać bez stropu, no to będziemy zastawiać. Idę. Nieudolnie biorę się za drugą stronę. Tutaj za taki podciąg. No, drzwiami tarasowymi. No i te, już widzę, że te, jak one mają, te trójnogi to są dobre jak co? Jak jest twardo, nie? A tak to. No i tak to sobie jakieś łapie, bo tam każdy poszedł swoje robić. Brygadzista tu skręca następne szalunki, Kamil, logistyk kręci zbrojenie. I no i tak każdy ma co zajęcie. A wiecie, coś nowego to majster się dorwał. No i się to nie rozjechało. Nie wiem, czy to nie jest przerost formy nad treścią, chociaż tu też będzie pół metra tego betonu prawie, bo tu też trzeba by zrobić o, tak jak teraz. Tu będzie centymetr wyżej jeszcze. No i 46 to akurat płyty pójdą tu. No i teraz muszę na wrzutę, tylko nie wiem, czy lepiej aby był tu przybity opór jakiś, ale to mam centymetr wyżej, to tego nie ustawię. Pewno by czy sznurek może by trzeba było zabić. A tak to może jak położę tu te 1,80 m na to.
Oj, tam też jeszcze to stoi. Ale dobra, to jest, jak już pójdzie obciążenie, to to popoprawiam, bo na razie to tam jest w tej glińsku, to jest, wam powiem, że porażka. Dobra. Tu było raz, dwie, cztery, pięć, sześć, siedem. Kurwa nie, dobra, jakoś się zrobi na sześciu. Deska to tak, płyta to musi mieć pół metra, a deska to spokojnie będzie miała tam 60 nawet, pewnie to się nic nie stanie. Coś tam się rozmierzy. Dobra, muszę to rusztowanie trochę tu urychtować lepiej. I coś tu, nie wiem, czy nie za wysoko to wszystko jest, ale to się ustawi. No uczę się, uczę się. Dobra, mam tu taką ławkę, sobie zbiłem. Skręciłem raczej. Próbuję to tu wetknąć. I to wtedy jak przybiję to do ściany, tylko muszę jeszcze sobie... Chyba wysokości nie mam. Bo to musi zejść niżej. Na pewno. A jeszcze jednej, aha, bo w sumie to i tak, dopóki wysokości nie złapię, to poziom nie ma. No. I tu też nie będzie, bo trzeba dużo przykręcać. Panie Piotrek, a może byś mi to skręcił na dół, co? To bym nie skakał. Jakbyś mi to opuścił na dół, te stemple jeszcze skręcił na dół. Dawaj, dawaj, jeszcze. Bo tu miałem gdzieś... Jeszcze tą stronę, to jeszcze. Jeszcze trochę. To na dół. Dobra, czekaj. I teraz tamtą stronę to tylko, że tu muszę ci podnieść całą tą... Całe to, bo tu musisz przełożyć o dziurę.
Wiesz.
Dobra, zobaczymy, poczekaj, bo tu musi... Jeszcze na dół.
Na dół?
Na dół.
No to po co to zajść mi tego?
Dobra, tamtą stronę teraz, bo to zajebiście teraz się... Ciekawe, czy tam starczy tego gwintu. Ciasno to weszło, ale wchodzi. Jak zwykle młotek po to.
Chodzi jak.
Dobra. A co, brakło gwintu też?
Nie nam ciężko podnieść.
Dobra, jeszcze trochę na dół.
Zawiałem się.
Dobra, zobaczymy. Tu już jest, dobra, już jest poziom. I teraz by musieli, masz tam ten ryper jest, to weź. Tu muszę mieć metr 40 musisz mieć.
Pół centymetra nad.
No to jeszcze troszeczkę trzeba popuścić. Jeszcze trochę tamtego, bo nie ma poziomu. Chyba że tego do góry.
No. Dobrze. Idealnie.
No to tamtego trochę na dół jeszcze.
Jeszcze mogę takie, ale to też no.
No ale to i tak widzę, że on chce. Dobra, dobra, za mocno. Jeszcze trochę do góry. Jeszcze. Dobra, dobra, to pójdziemy jeszcze na tamtą stronę. Jak mamy tutaj?
Metr.
Tu może zobaczymy, jak to poziom pokazuje. No tamta strona na dół.
Wszystko?
Jeszcze trochę. Jeszcze piczkę. Dobra. No nie wiem, no wychodzi na... Cholera wie jak te deski. No wychodzi, że tam jest troszeczkę wyżej. No weź zmierz tu jeszcze raz. Ale to wiesz, na poziomnicy metrowej to można tam...
No to zaraz pół centymetra do góry.
No to trochę, no bo wiesz jak ta strona się...
No. Jeszcze na dół.
No i pewno wtedy tamtą trzeba trochę też podnieść teraz do poziomu i... Ta, bo jest widać. I może to wtedy się... Już ci mówię. Jeszcze. Jeszcze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze do góry. Dobra. Dobra, już jest teraz, tak. Teraz jest dobrze.
No to jest tak.
Dobra, tu jest w miarę. No i przybiję teraz to na czwórki na dole i po prostu już będę miał to sztywno. Najwyżej nie wiem, czy to łapać gwoździkami na tych dokach, czy nie łapać. Dobra, działam dalej. Blaty mam skompletowane, no i wysmarowane, wyswaksowane. Ciekawe, czy mi starczy do tamten.
Musi. Matematyka tu przecież występowała. Oj, tu coś majster. To się dociągnie. No i znowu ta sama sytuacja. Trzeba trzymać. Dobra. Strach na to wchodzić, bo tu jest tylko 70 cm tego muru i to można czasami, niby tam jest deską podparte, ale szkoda by było to obruszyć. Tam się coś wpierdzieliło. Mi się ważył. Tu łapie sobie potrzyna między każdą laszkę. W sumie jakby po gwózdku dał na to, na każdą tą, takiego 2,8, to by już mi to... Tylko że to w sumie to lata to pod spodem. Ta główna. To gdzieś tu wszedłem, to się wszystko poleciało do tam. O, tam. A, to wszystkiego się dowiem w swoim czasie. Ostatnio był większy ruch na społeczności, jak posta dodałem niż na filmie. Już tam ktoś mi radził, że jak trójnogi no to mam korony przykręcić do doki, do dźwigara. Nie no, mówmy się, że to jest doka, bo dźwigar to jakoś mi to nie pasuje. Troszkę się nasunął, ale jego klamra zrobi mu robotę. No bo tak, by zalał nawet równo z tym. I później tylko znowu by było trzeba deskę dokładać, bo tu musi być tu belka, a pod belkę musi być otulina na wieniec. I to takie jest. Więc chyba zaleję to równo z tym i przemuruję kształtką i nie będzie. I tak, tam na garażu trzeba będzie przemurować to za jednym zamachem. Będzie bez zastanawiania. I wsio. Tu mam, tu mam. Tu mam, tu oczywiście linii to nigdy nie będzie. Tu jeszcze jakąś złączkę bym musiał mieć. No nic. Teraz nie mam też zbrojenia na to, bo zbrojenia są ukręcone tam.
Chyba na zewnątrz, tu na to i tam, i tam, a tu w ogóle jeszcze nie ma. No ale jak to słupek 18 na 18 z 8 drutów, no to nie porwie tego jeden człowiek. Jeśli do fajrantu, to nawet nie ma co go tu wołać, niech sobie kręci. Teraz tu tą deskę sobie zastrzelę dołem. Tylko tu strasznie jest strach stać na tym, bo można wylecieć razem z tym. Nie wiem, czy ja to mówiłem. Kurwa, trzeba stąd uciekać. Dobra. Dobra, no ała. Ty pizdo. Dobra, to i tak trzeba. A tu jeszcze zastrzały bym mógł sobie zmierzyć. No najlepiej to by było, aby jakby laszki pasowały na... Dobra, ale bez przesady, tu jest tylko kurde 3 metry, 3,5. 70, raz, dwa, 3. 3 razy 6. 6 na 70, dobra. I znowu podsumowanie dnia. No za dużo to się nie zmieniło, bo tak w miarę nagrywałem, co robiłem, to nagrywałem. I co tam więcej, no. Tu mam zrobione. Trochę ogarliśmy tutaj, co, no i tam garaż, no i jutro zatykanie tych słupów, szalowanie. Poszykowane są blaty, także no może tu w końcu by trzeba było porządek zrobić. Przydałoby się, co niepotrzebne to gruz i wszystko. Także widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie majstry, cześć, do jutra, czy tam, nie wiem czy do niedzieli, bo ja to teraz planuję niedziela, wtorek, czwartek i no, takie dni. Także cześć jeszcze raz.